Witam. Już za nami półmetek tego szczególnego okresu. Mam nadzieję, że dzięki modlitwom naszych braci, naszych znajomych udaje nam się wytrwać w postanowieniach wielkopostnych. Dla mnie ten tydzień, który minął, był szczególnym tygodniem. Wydarzyło się wiele dobrego. Pierwszym takim zdarzeniem, które przeżyłem, które dało mi wiele szczęścia, był udział w rekolekcjach w Koszalinie. Były to rekolekcje prowadzone przez doktora Mieczysława Guzewicza pod tytułem Ucząc się od najlepszych, czy prawdziwa męskość jest możliwa? Tak, było dużo o męskości, dużo o małżeństwie, o ojcostwie. Wiele treści, fajnych rzeczy tam się dowiedziałem, ale szczególnie zaimponował mi radykalizm. Radykalizm, którym my musimy jako mężczyźni się kierować. Takie słowa, które do mnie dotarły, to był cytat z książki Larry'ego Richardsa. Brzmiały one, że męskość mierzy się w godzinach spędzonych na adoracji. Pomyślałem sobie, że w takim razie nie jestem chyba takim mężczyzną, za jakiego się uważam, bo tych godzin spędzonych na adoracji było mało w moim życiu. Więc takim postanowieniem nowym jest właśnie przynajmniej raz w tygodniu pójście i bycie przy Panu Jezusie, adorowanie Go w Najświętszym Sakramencie. Ale też doszły nowe postanowienia, o których mówił pan Guzewicz, o codziennej mszy świętej, codziennej modlitwie różańcowej i codziennym czytaniu Pisma Świętego. Mówił, że moc, którą czerpiemy na co dzień, ale szczególnie też w Wielkim Poście, Jest to moc czerpana z Eucharystii, a z kolei czytanie Pisma Świętego jest to treść. Jedno bez drugiego jest nieskuteczne. Musi być i treść, i moc. Więc moje postanowienia są takie, by codziennie to czynić. Na razie mi się udaje, ale myślę, że to nie jest moją zasługą, tylko właśnie moich znajomych, braci, którzy modlą się za mnie. Drugim takim szczególnym przeżyciem minionego tygodnia był mój wyjazd do Strzelec Krajeńskich. Zostałem tam zaproszony przez swojego przyjaciela, zakonnika, który prowadził tam rekolekcje. Pojechałem, by powiedzieć do młodych ludzi z technikum i z liceum swoje świadectwo, by przestrzec im przed tym, co mnie spotkało, co ja przeżyłem. Chciałem, by nauczyli się na moich błędach, a nie na swoich. Myślę, że czasy są jeszcze gorsze niż te, w których ja dorastałem i że może do nich dotrzeć to, co powiedziałem. To moje świadectwo może spowodować to, że jednak wybiorą drogę z Panem Jezusem, że zostaną przy Bogu, że nie odejdą. Było takim fajnym podsumowaniem tych rekolekcji to, że pewna grupka młodych ludzi podeszła później do mnie przywitać się, porozmawiać. Było to coś dla mnie radosnego. Dawało nadzieję, że jednak jest jeszcze nadzieja w Panu Bogu, iż ci młodzi ludzie będą dobrymi ludźmi, że zasłużą na zbawienie. Myślę, że Bóg działa nie tylko w nas, ale przez nas. Posyła nas w różne miejsca, do różnych ludzi, byśmy dawali o Nim świadectwo. On może wszystko, ale Tu na ziemi my jesteśmy Mu potrzebni, jesteśmy Jego narzędziami, może słabymi, ale jednak On nas potrzebuje tutaj, byśmy Mu pomagali, byśmy dawali o Nim świadectwo. I życzę właśnie tego wszystkim, byśmy się nie bali. To jest też właśnie oznaką męskości, żeby mówić tam, gdzie kto może, w autobusie, w miejscu pracy, o Panu Bogu, o tym, że On istnieje i że Jego miłosierdzie jest wielkie. Dziękuję. Zostańcie z Panem Bogiem.